Oczywiście twoje mieszkanie czy dom jest ładniejsze niż sąsiada. To jest bez dwóch zdań. Teraz będzie jeszcze ładniej brzmiało niż sąsiada. Proszę bardzo, Sonos. Sonos. Piękna sytuacja. Sonos 5. Wow. Jak otworzyć takie cacko, bo nie jest to zwykłe pudełko. Otwieranie jest dość specyficzne. Tu mamy takie naklejeczki. Tą naklejeczkę zdzieramy i przesuwamy ten plastik do przodu. Z drugiej strony tak samo. Do przodu. I teraz możemy podnieść. Uch, ale prezentacja, jaka jakość pudełka, jak to jest wykonane. To nie jest byle jakie pudełko, zobaczcie, tu są szyny, no właśnie to z dwóch stron na to. No i piękny głośnik, zapakowany w piękną, bardzo przyjemną w dotyku taką szmateczkę, taki pokrowiec można powiedzieć, fabrycznie zafoliowany. Czujesz się, jakbyś rozpakowywał coś naprawdę prestiżowego, no i jest to naprawdę prestiżowy głośnik. Tu jeszcze mamy dodatkowo akcesoria. I tutaj zobaczmy, co w tych akcesoriach jest. A mamy tutaj instrukcję obsługi i taki quick guide. No i oczywiście kabel, przewód zasilania. I tu w zasadzie jest tyle. Przewód bardzo taki troszkę inny, ale myślę, że ten mógłbyś nawet kupić, jakbyś się zgubił czy coś, to taki myślę, żebyś gdzieś tam mógł sobie zakupić. O wow, o wow. Na górze guziki, indykator zasilania. Z tyłu mamy tę dziurkę na zasilanie, parowanie, internet i headphone jack. I w zasadzie to tyle. Sparujemy go sobie tutaj. <clears throat> Dobra, ale skończmy gadać o tym głośniku. Posłuchajmy, jak on gra. Ustawimy sobie dwa mikrofony Wireless Go, czyli będzie w stereo. Aczkolwiek to pomieszczenie w ogóle nie ma, powiedzmy, no to jedna ściana, za nim jest drewno, to tak. W ogóle nie ma takiego sound treatment, to jest po polsku. Wyciszenia, wygłuszenia, jak tam zwał, tak zwał. Tutaj są dużo pustych ścian, więc tutaj jak słyszysz, echo jest Niesamowite. I tutaj testowanie głośnika to jest szaleństwo. Ale będziesz miał też taką możliwość usłyszeć, jak on gra właśnie w takich bardzo słabych warunkach. Nie każdy ma możliwość sobie wyciszenia pomieszczenia, hashtag żona. I zrobimy drugą połowę, gdzie będzie tutaj stół czerwony, zauważysz, w pomieszczeniu, gdzie jest właśnie akustycznie wszystko fajnie zrobione, aczkolwiek będzie stał przed telewizorem, więc no to też robi robotę, bo jednak wielka czerwona płachta.
You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it, but why do you seem to call it your did several times? It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it, but why do you seem to call it your eyes?
Next.
On my own, but I don't know why. You hit the road, but you don't realize. I won't look back when you're around. I won't think twice when you are gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you are gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there.
You turn toward me and look so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. You turn toward me and look so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie.
Can you hear my heartbeat calling? Can you feel the love we're falling? Just take my hand and take me home tonight. Throwing caution to the wind. I'll take a chance and let you in. Just take my hand and take me home tonight.
Jaka jest konkluzja? No, drogi panie, ten głośnik gra dla mnie, oczywiście, bo to kwestia indywidualna, wspaniale. Z tego względu, że jest bardzo ciepły dźwięk, a ja lubię bardzo ciepły dźwięk, dużo basu, ale ten bas nie jest... Nie zaćmiewa wszystkiego. Nie zaćmiewa tonów średnich i wysokich. Tak jak w poprzednich wideo mieliśmy takie boomboxy. No to tam to było po prostu bum bum. A tutaj jest wszystko dobrze słyszalne, czyli tony wysokie, średnie i niskie są odseparowane i to wszystko fajnie brzmi. Troszkę dużo basu jest, no to jednak jest to takie skierowane do bardzo ciepłego dźwięku. Jeśli takiego nie lubisz, no to trzeba by sobie w korektorze tutaj zmienić i da się to zmienić w zaskakujący sposób. Zupełnie można, no, kontrola jest duża.
No i gdybyś nie widział tego głośnika, ja bym go w innym pomieszczeniu włączył, to pomyślałbyś, że stoją jakieś wielkie, ogromne, gigantyczne nawet kolumny i one tam, wiesz, gra, nie? Wchodzisz, patrzysz, uuu, panie. No, a jak to wygląda? Żona będzie zadowolona z tego względu, że tylko jeden kabelek do prądu, który można ukryć. No, tylko pamiętaj, ten głośnik nie działa na zasadzie Bluetooth. On działa na zasadzie Wi-Fi, więc w pomieszczeniu musisz mieć Wi-Fi lub line, czyli tutaj jest z tyłu ta dziura na koncentryk i tutaj go, panie kolego, wkładasz. Piękny, piękny, wspaniały. Dwa jakbyś miał, to byłoby w stereo. I myślę, że warto. Myślę, że zamiast instalować sobie w pomieszczeniu amplituner, wielkie głośniki, które zajmą dużo miejsca. Powtórzę jeszcze raz, żona nie będzie zadowolona, że jej takie ustrojstwa stoją. A tutaj na półeczce postawisz i wszyscy będą zadowoleni. Sonos bardzo mnie się podoba. No. To w ogóle nie ma co porównywać z tymi głośnikami boomboxami. To tamto to takie zabawki dla dzieci było. A tu jest profesjonalnie, pięknie i wspaniale. I polecam słuchać w tej pozycji, nie w pionowej, z tego względu, że gdy mamy jeden głośnik, no to tutaj jest taka symulacja stereo. No gdy mamy dwa, to już można w pionowej też sobie pięknie słuchać. Kompatybilny z wieloma urządzami, oczywiście iPhone, Szmera Bajera, AirPlay. Wszystko działa. Jak w szwajcarskim zegarku, jak to mówił książę młodości. Pozdrawiam i szczerze polecam. No jest zacny, jak to mówią, bardzo zacny.